Witamy w wiadomościach, jedynym obiektywnym i totalnie niekontrolowanym przez rząd programie informacyjnym.
Tak według brytyjskiego Timesa mogło wyglądać zniszczenie rosyjsko-niemieckich gazociągów, a miała tego dokonać według Brytyjczyków właśnie.
No cześć, witam Was dzisiaj e, króciutko. E, dzisiaj o wiadomościach T V P, no i tak jak w tytule, o ułańskiej fantazji pisowskich e, grafików w pisowskiej telewizji. E, Pewnie pamiętacie słynną grafikę z rowu Jarosława. Na tej to grafice w pisowskiej telewizji ku uciesze gawiedzi pisowscy graficy, funkcjonariusze z T V PiS pokazali, jak to pięknie przepływa przez rów Jarosława wielki kontenerowiec wypchany po brzegi oczywiście kontenerami do portu w Elblągu. No ale oczywiście e, graficy z ułańską fantazją z telewizji pisowskiej no nie spoczywają na laurach. Mm, tym razem zabłysnęli swoim talentem graficznym podczas e, pokazania wybuchu, ataku na Nord Stream jeden i Nord Stream dwa. No, delikatnie mówiąc, zaliczyli kolejną wpadkę, która no, notabene rozbawiła wielu widzów do łez. Ten serwis pisowski informacyjny zaprezentował grafikę obrazującą, jak potencjalnie mogłoby wyglądać atak na rurociągi Nord Stream. No, powiem wam, że Oscar za efekty specjalne jest murowany. No oczywiście te symulacje i grafiki prezentowane w pisowskich wiadomościach no regularnie budzą rozbawienie i tutaj w sumie nic dziwnego. Ta pisowska stacja wyraźnie stroni od nowych technologii, a grafik, no, grafik może pochwalić się no, ponadprzeciętnym poczuciem humoru lub, tak jak powiedziałem, no, ułańską fantazją.
W zeszły czwartek w głównym wydaniu programu postanowił zaprezentować, jak mógł wyglądać atak na gazociąg Nord Stream. Zresztą zobaczcie sami.
Stream dwa.
Podwodne drony z ładunkami wybuchowymi uderzające w gazociągi Nord Stream, tak według brytyjskiego Timesa, mogło wyglądać zniszczenie rosyjsko-niemieckich gazociągów, a miała tego dokonać według Brytyjczyków właśnie Rosja.
Także no, ten inteligentny grafik, autor tego wszystkiego, no, w tej symulacji umieścił drony, no pewnie startowały z podwodnych lotniskowców, no bo jak żeby inaczej. No ja tutaj, jak widzicie, wrzucam jeszcze jedno zdjęcie, może też y, wiadomości T V P oczywiście to wykorzystają, no bo Tusk musi też y, być w tym wszystkim. Mm, także, także tak. Także jakby ktoś się zastanawiał, jak zostały uszkodzone te rurociągi, to są dwie opcje. Albo podwodne drony lub oczywiście sam Donald Tusk, no bo nie może też być inaczej. Jak pewnie słyszeliście, no Ziobro oczywiście zalecił postępowanie prokuratorskie w sprawie tego zamachu na rurociąg. Podejrzewam, że sam Antoni Brzoza-Macierewicz się zajmie. No w końcu były wybuchy, więc będzie gaz, będą parówki, będą puszki i będzie kolejna komisja śledcza zlecona przez samego ministra Zero. No i tak na koniec, tak mówiłem, króciutki filmik, tak na koniec macie jeszcze tutaj oczywiście wykwalifik- zdjęcie, przykład wykwalifikowanych geografów, topografów, nie wiem jak zwał, tak zwał, no ale y, ludzie, którzy pracują nad grafikami, nad opisami w T V P, no po prostu nie pozwalają się nudzić widzowi, zawsze coś nowego wymyślą, zawsze coś nowego wprowadzą, coś, jakieś innowacje ciekawe. I tak na koniec, moi drodzy, w Sucharze Dnia chciałbym wam już, no nie tak do końca prześmiewczo, ale przedstawić wam, w jak prosty, a jednocześnie chamski sposób pisowska telewizja manipuluje faktami.
Zresztą nie, nie będę uprzedzał faktów. Obejrzyjcie sobie ten suchar i wnioski wyciągnijcie sami. Ale tak jak to Kurski powiedział, ciemny lud to kupi, a tak jak to towarzysz Piotrowicz powiedział, że telewizja T V P nie jest dla ludzi inteligentnych i tutaj wyjątkowo się z nim zgadzam. A na dzisiaj to tyle. Dzięki i do następnego materiału, filmiku. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć.
Europejskich. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen po raz kolejny zapowiedziała właśnie, że Polska nie dostanie pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy.
Poland does not, or the Polish government does not want to change the laws in the way we have laid it down in the contract to restore the independence of the judiciary. Therefore, we will and cannot disburse any kind of money. Poland does not, or the Polish government does not want to change the laws in the way we have laid it down in the contract to restore the independence of the judiciary. Therefore, we will and cannot disburse any kind of money.